Bardzo chciałam zawsze zrobić ocet wrotyczowy, zanim do niego przejdziemy. Zobaczcie, poniżej jest kocanka ze swoimi srebrnymi listeczkami, u góry wrotycz. Taka jest różnica między tymi kwiatami. Kocanka działa bardzo moczopędnie, wspomagająco na wątrobę, natomiast wrotycz też odciąża wątrobę, ale usprawnia bardzo, bardzo mocno procesy trawienne. Dodatkowo jest bardzo silnym przeciwpasożytniczym środkiem i antygrzybiczym. Jak zrobić teraz taki ocet wrotyczowy? Jak widzicie, ten wrotycz włożyłam do słoika, ubijając troszeczkę. Na jedną część wrotyczu wlewa się 5 porcji octu jabłkowego 5%. To jest przepis według doktora Różańskiego, znanego naszego zielarza. I tak zalany wrotycz odstawia się na tydzień, po czym się odcedza i już można z tego octu korzystać, przemywać twarz, jeżeli macie trądzik, albo właśnie dodawać małej ilości do tego, żeby zakwasić żołądek i wspomóc procesy trawienne. Ja już swój mam przygotowany. Ciekawa jestem, czy Wy też